Tu, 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 tu.
No ja muzyczka Hana Solo. Mm, git.
Mm.
Ty Chewbacca, jak on wygląda.
Tak. Jadę. To ten miecz się tak gorzej wyłącza niż w dwójce, nie?
I... I... Od razu jak na niego spojrzę, to mniej F P S-ów.
No. <laughs> A pa tego Luka, jaki szybki, jaki potężny, jak zapierdala, jak pojebany. Nie wiem, czy ich obejść ich napierdala, czy... Super to zrobiłem, tak miało być chyba. Rozpierdolę już go. Bo go mogę napierdalać. To jest w sumie też chuja warte, nie? Bo napierdalasz go tylko na pałę i chuj tyle.
Już tak.
Ten jest do góry czy na dole?
Na górę gdzieś.
Lecę. Bum, kurwa, puść na ryj. A, zbagował się i dwa razy dostał. Super. Pizdę se strzelę. <laughs> Trafnie, kurwa, trafnie. <laughs>
O, mają team.
A, kurwa. I chuj to można było na legicie zajebać, nie kurwa jak w dwójce jebanej. A, jechany, kurwa.
Bo tu, tutaj bo ma słabszy jetpack i krótszy.
O kurwa, trzy, trzy. Już nie, nie ma balansu w grze. No i wiele, kurwa. Yy.
To weź Luka dalej.
No. Czy wiesz, że Kranik to nie był przeciwnik, nie? Z W D R to już będzie przejebane.
Zależy kto go wziął.
No.
Ej, ale Han tutaj bije mniej damage'a niż w dwójce.
Z- Widziałeś kiedyś balans, balans i E A?
Mam takie wrażenie.
Te, te dwie te nie stoją koło siebie, nie?
A, no w sumie.
Kurwa, ten Luke jak wysoko skacze.
Yy, jakiś debil wziął Vadera, bo do niego strzelam się nawet nie broni.
Dobra, ja zgaduję, że Boba znów górę opierdoli. Także się przygotuję.
Vader już zdycha.
Ktoś nam idzie od prawej. Jest. Krenik, krenik. Czemu animacja się nie wczytuje, kurwa, co jest? Go for Power Rangers. Kurwa, kurwa. Dajesz go, dajesz go, dajesz go. Nie mam nic jeszcze. Kurwa. Żeby się cokolwiek odnowiło, to bym go jebnął, nie?
No kurwa, nie trafiłem, ale jestem idiotą.
Mhm, wierzę.
Znaczy trafiłem, ale za mało razy.
Ujebany. Ujebany. Wracam.
Kurwa, lecę po to H P może, nie? Jak zdążę. Nie wiem, kto tam jest. A, dobra, łatwo.
Zajebałem go.
No to easy. To co, W D R jakimś debilem był, tak?
Mhm.
To ten ostatni chyba, nie?
Tak.
Dobra. Co, cały czas Luke'iem będę grał? No dobra. <laughs> A gdzie jest Obi-Wan, kurwa?
Daj, daj mi go, jak, daj mi go, daj mi go, jak nie chcesz.
To bier, to bier. A jak, a jaki, kurwa? Hm. Lando Nigerian?
Yy...
Albo nie Nun?
Jak, jak pamiętasz, jak się gra? Bo ja nawet nie pamiętam już.
No właśnie nie pamiętam za bardzo. Dobra, nic, bo ma snajpę, nie?
Jyn była dobra też, jak się, jak się nie miałem grać.
Ta. Ten był dobry, te pułapki rozstawia, nie? Te wieżyczki inne pierdoły.
Kurwa, team bez cheaterów, ja pierdolę.
Niemożliwe, nie?
Ej, chyba wolę Luka chyba w tej grze niż więc.
Tak, ta, on szybszy jest, nie? I fajniejszy.
Czego tu się miecz wyłącza C?
No tak o zrobili. Ty widziałeś ten oskok, kurwa? Ej, ten tu nie podszedł, bo dostałem jakieś osłabienie takie. O kurwa, po tego frajera. <laughs> Papalpatina, kurwa! O, jak odbiło, kurwa, potężnie. Jebaństwo.
Bardzo krótki jest ten blok.
Wiem, wiem, ale za to odbija realnie, a nie tego, nie? Ci też przepierdala, chyba że wuder mocą to wtedy tak. O ty kurwa. No, no co to kurwa takie, bo jakby tym dioksem, nie? Taki ten.
Wiem, też tak mam.
Co tym gównem tak? O, dostał przez tarczę chyba? Albo nie? Tarcza rozjebana jakaś. A, co? Jak, jak go to zabiło?
Co?
Trenika coś jakoś, nie? To tam uważaj. Ty, ale te blastery bohaterów to tu mocno jebią, nie? Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Spierdalaj. A, o, jeszcze ją killa, kurwa. Podjebanego. I się gra sympatycznie trzy na trzy, kurwa.
Mhm.
Chociaż sześć na sześć też jest mega, jak rozpierdolisz bohatera z łukiem tym.
Mhm. Już oleję.
On wziął te raleje? Bo ja nie. Kurwa.
Wezmę sobie ćpakę.
No to jedziesz. Nie wiem, czy tego Luka chyba, nie?
Yy, jak chcesz, nie wiem, może się strzelca.
Czy Lando?
Weź Lando, jak umiesz.
Mm.
Będzie W D R oczywiście.
Czy ja umiem, nie umiem. <laughs> Dobra, zobaczymy.
Boże, jak to wygląda żart.
No tak, ale jest overpower, nie? W tej grze jeszcze. Nie pamiętam tych, tych, ale dwójka chyba tutaj była mocna, albo... Nie, dwójka to było to porażenie chyba.
Co robi ten ryk?
Wzmacnia cię chyba, a jedno to tam było uderzenie, nie?
O ty kurwa. Ej, ej, podszedł tu, podszedł tu, podszedł tu. O, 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 dostał z tym. Kurwa, bierz go, zdechnę. No i chuj. Ach, kurwa. Ci ja się zrespiłem? Tylko gwardzista, kurwa, na krenika, nie? Nie, jego gwardzista się zrespił, kurwa. To spierdalaj, Swelu. Jaka to jest beka, kurwa, nie. Jeszcze krenika, kurwa, może zajebał tym. Ty nie, jakbym miał więcej H P, to bym go zajebał, kurwa. Kurwa, zajebał mnie.
Gdzie ty jesteś?
Ty, dwadzieścia jeden H P ma krenik. No, napierdalałem się gwardzistą z nim, nie?
Ja mam pięćdziesiąt.
Cześć, zaraz go upierdolę, kurwa, nie jest łatwe do ujebania. Tylko muszę tam go znaleźć teraz, bo nie wiem, gdzie on będzie. Jeszcze jakiś żeton po drodze. O, tak orbitalny, o kurwa, jechane.
Dawaj, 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 dawaj.
Do ciebie podszedł?
Nie, ale jest blisko.
Kurwa. Co się, co się w tej grze odpierdala, to nie. Masz. Masz takie coś w wujce chuja, kurwa.
Mam, mam. A czy, a, H P mam. Idę po H P.
Yy, po lewej jest, po lewej jest, po lewej jest chyba.
Idę, idę po H P, czekaj.
Ty pierdolę mu orbitala w ten, ten. W tą tarczę, kurwa, jego pierdoloną. Zajebany orbital!
Dobra, mam full H P.
<laughs> Chuj, co za debil, kurwa. Ej, już M V P, ja pierdolę. Daj, musisz podbić. <laughs>
Mm.
Nie, ale ten Lando, kurwa, słaby.
To.
Jak, jak się wuder cię na pałę wpierdala, no to ciężko, nie?
Mhm.
Le była jako tako. Dzień to tak średnio. Nie wiem, wezmę już tego Luka, chuj. <clears throat> Się nim na, chyba najsympaty-, najsympatyczniej gra. Tak zapierdala jak pojebany.
Wuder mnie prawie zajebał. Boba mnie prawie zajebał i tak led-, ledwo żyłem, tak sobie chodziłem.
No.
O, mamy jeszcze jednego w teamie.
Mm. Czy ledwo tam pół H P chyba prawie byłeś. Nie, nie było najgorzej. <laughs> Ten kurwa najlepszy. To ty?
Ta.
Czy...
Ta, ta, ta.
Ja pierdolę. Ten z tym gównem jak strzela, kurwa. Ciągasz kranika, kurwa, bierze cały czas. Pojebany. Od lewej nam ktoś idzie. Chyba.
Wuder.
Ta, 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 no, no, no.
On jest dobry, więc uważaj z nim.
Ja go zajdę od tyłu, niech na was pójdzie. Idzie na was, idzie na was, idzie na was. Puszczam walę. Przełamałem mu blok. Daj, dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go.
Żyjesz?
Tak, może go rozpierdolę zjebę. A, no to łatwo.
S?
Dobra, już idę na klenika, tylko od tyłu pójdę. Ale Luke zapierdala, ja pierdolę, jakie to jest kurwa piękne, nie? I ten puść na ryj zdalny, kurwa, to jest najlepsze.
Aha.
A, kurwa. Mm, chujowo już jest po czterech. O Jezu, widzisz tego u nich ostatniego w teamie, kurwa. To już jest zwiastun, że następna runda już będzie chujowa.
<laughs>
No. O, to lubię.
Nie, on chyba był...